Nie stójcie. Zatańczyły dla nas Antosia Bieniek. Brawo dla Antosi, brawo. Superaśnie, bardzo pięknie. Lena Szydlak, brawo. Chruściel, podpowiedz mi, powiedz. Kornelcia Chruściel, bardzo pięknie. Zuzia Maziarz. Julcia Mindowicz, brawo. Gil Michasia. Brawo, cały czas brawo, coś słabe te brawa. Lena Gaweł. Lila Cebula. Amelcia Niedziałek, tak właśnie. Michasia Aleksandra Gawlak, dobrze. Julka, powiedz. Maja Lachowska, właśnie tak, brawo! I jeszcze dwie dziewczynki oczywiście, Natalka Olszówka i Gawlak Julia. Strasznie dużo tych nazwisk mi się zapomina. Dziękuję bardzo, dziewczynki, brawo jeszcze raz. A teraz już wchodzi na parkiet grupa pani Justynki. Dziękujemy, kobietki, bardzo.